Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem K four wpi X, witam was w drugiej części y, mapki Postać ze snu. Bez zbędnego przedłużania przejdziemy po prostu do oglądania filmu.
A few moments later.
A, widzę, jesteśmy po krótkim cięciu, teraz będzie trochę gorsza jakość dźwięku, ale chciałem, aby dziewczyny też słyszały te dźwięki. E, trochę ściszymy jednak trochę.
Bo możemy mieć to bardzo głośno.
Zobaczymy, jak to będzie słychać. Dobra. Wchodzimy najpierw do pokoju psychia... A, słuchaj dobrze, tata. Wchodzimy najpierw do psychiatryka czy do dyrektora?
Do dyrektora, bo w psychiatryku na bank będzie to dziecko. Jestem wręcz pewna.
Albo to była Cheetah. Wydawała takie dźwięki, notatka.
Notatka.
Czytaj.
Jednemu z naszych pacjentów udało się uciec. Gdy policja dowie się, co robimy tutaj z ludźmi, to skończymy w więzieniu, a szpital psychiatryczny zostanie zamknięty. On chyba został właśnie zamknięty, bo tu nikogo nie ma.
I są zarośnięte pączami.
Nie, nie ma.
No.
Oprócz Cheety.
Słyszycie to? Nie ma nikt.
Jezu.
Jezu, się wystraszyłam. Skrzynka. Już pierwszego
Klucz do pierwszego piętra.
Pierwszego piętra.
piętra.
Otwieraj dalej. Czy się nie da już?
A nie, to się nie da.
Tam już.
Teraz wyskoczy.
Mhm.
Nie.
Albo i nie.
Jest jeszcze spokój. Ale ja się wystraszyłam tego dziecka.
Jest jeszcze...
Tego głosu. A jak teraz dojdziemy tam?
Widzowie, jeżeli to...
Ja pierdziulę.
No naokoło. Ale zaraz.
Idź przy ścianie lepiej.
Mm.
Ej, a gdzie jest ten ludzik?
Kopij.
Tu stał ludzik z patyków. Odwróć się.
No, tu stał.
Ale tutaj też. Stał ludzik z patyków.
O kurde, <laughs> o nie, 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 nie patrzę.
Au.
Nie spodziewałem się, że mapa w Minecrafcie może być aż tak straszna.
To będzie aż tak straszne.
No właśnie, czego my się boimy?
Żałosne.
O! Kurde.
O Jezu.
Dobra, aż to nie było aż tak straszne, ale, ale nie, jak poprzednie.
Nie w ogóle.
O, teraz tu są. Siema, mordo.
Ej, dobra, ja nie patrzę na... Ja pierdziulę.
Tu jest zawalone. Czyli musimy iść
Ej, ona nas prześladuje, to jest...
w tą stronę. Toaleta damska. Do toalet już nie, nie wchodzę już do toalet.
Wejdź do toalety damskiej. Ona właśnie tak z tego kibla wtedy wyleciała. To mówiliśmy ci.
Siema, mordo.
Cegła zasłonięta krwią.
Cegła z zaschniętą krwią.
Oj, oj, oj.
Słyszycie taki delikatny pisk?
Z buta wjeżdżam.
Co?
Słyszeliście chwilę taki delikatny pisk? Takie...
Pan doktor, czytaj, wszystko kapi, czytaj.
Dzisiaj... Dzisiaj niedobry pan doktor Ryszard Trager przy, przykuł mnie mocno do łóżka, przez co się zdenerwowałam, więc gdy mnie odkuł, odgryzłam mu rękę. Dobrze mu tak. Okej.
To chyba pisze Cheetah.
Myślałam, że odgryzł.
Wszystko chyba pisze Cheetah.
Nie, tu niektóre na przykład... Chyba to... Nie. O, jednorożec pisał jakiś chłopak. No uwaga, wychodzimy na korytarz.
Nie, teraz nie powinna wyskoczyć przez najbliższe dwie minuty.
Pokój z wyposażeniem. I teraz wyskakuje.
Klucz do piwnicy.
O Jezus, tam się dowiemy czegoś, dobra. O, ja cię nie mam.
A jak tam teraz zejść?
Idzie do mnie. Dobra, ale to ja, <laughs> teraz się
O Jezus.
To nie było aż takie złe.
patrzyłem. To się patrzyłem na Amelkę i nie tego, nie widziałem jej, tak?
Ona tu szła, co nie?
Ale nie było aż takie straszne, bo ja się nie wystraszyłam.
Nie, nie, ona szybko znikła, odgłosu nie było.
Nie, delikatny był.
Ja to się najbardziej tu...
Był taki...
Takie ten...
Dobra, schodzimy teraz do piwnicy, nie?
Takie długie.
A to znowu będzie, co nie?
To nie?
Piwnica, zakaz wstępu.
A i nigdy nie wiedziałam, że można się bać Minecrafta, naprawdę.
Właśnie też nigdy nie widziałam tej gorszej strony Minecrafta.
Ona to na bank teraz będzie.
Mhm.
Nie ma mowy, że jej tu nie będzie.
Przygotujcie się. O, teraz są tutaj koledzy.
Oho. Słyszycie ten pisk?
Co to jest? A, po prostu stary węgiel.
Stary węgiel.
Nie odwracaj się.
Nie.
Już za późno.
Musimy iść tutaj.
O, ona tam na bank będzie. Jestem pewna.
Co on pisze?
Nie wiem.
Pokój. To, be, to jest jej pokój.
Jej. Ona tam będzie.
Widzowie, w tym momencie dziesięć, dziesięć łapek w górę musi być pod tym filmem.
Zostawicie łapeczki w górę.
I my wbijamy się do tego pokoju.
Ona tam będzie. Ona tam będzie, co nie? To jest pewne.
O!
Oj!
Dobra. Dobra, wszystko dobrze.
Czyli ona się zamienia w te lalki.
Mhm.
Aha, czyli...
Dobra, wbita na pełnej.
To jest jej. To jest jej na stupem.
Po zabraniu rzeczy ze sk-
Po zabraniu rzeczy ze skrzynki kliknij tutaj. Szybko bierz te rzeczy.
Karta pacjenta.
Najpierw to czytamy.
Czytaj.
Nazwisko, imię Edyta, data urodzenia dwunastego
Dobra, imię Edyta. Wiek.
Leszczowo.
kwietnia tysiąc dziewięćset,
Lewczowo.
Adres.
adres Lewczowo.
Musimy jechać. Czyli tu. Kliknij.
Dobra, mam adres domu Cheety. Teraz muszę zadzwonić do Tadeusza mu o tym.
Zginął Tadeusza.
Powiedzieć mu o tym.
Ej, ale ciekawe, ciekawe czemu ona się nie wyświetliła tam na stołówce.
Dobrze, że dzwonisz. Akurat udało nam się naprawić auto i jesteśmy już w trakcie drogi do psychiatryka. No to zmień kierunek, bo udało mi się znaleźć adres jej domu.
Ona to słyszy pewnie.
W takim razie podaj mi ten adres i wpiszę go od razu w nawigację. Lewczowo czterysta dwadzieścia. No to widzimy się na miejscu.
Ono tu gdzieś będzie teraz, co nie?
Wydaje mi się, że nie bardzo.
Nie, na szczęście mogę jechać autem.
A, dobra.
A, okej.
Po prostu. Jakiś czas później.
Ej, ale ona się na stołówce nie wyświetliła wtedy.
No bo były te same, same po prostu manekiny.
Ale domek.
A gdzie jest Tadeusz i tak dalej?
O, tym autem potrąciła dziecko.
Autem.
Nie, nie tym, to o Tadeusz przyjechał.
A.
O, Tadeusz dzwoni chyba. Jesteś już na miejscu?
To...
Tak, i z tego co widzę, to nieźle wam się śpieszyło. Czekaliśmy na ciebie, lecz po jakimś czasie postanowiliśmy wejść do środka. A znaleźliście chociaż ten portal? Właśnie przed nim stoimy, tylko mamy mały problem. Ponieważ trochę nas zasypało i będziesz musiał znaleźć jakąś łopatę, aby dojść do nas. Zobaczę, co da się zrobić.
Ja myślałam, że to ta Cheetah znowu gada.
Dobra. Wejdź do środka domu Cheety i odnajdź Tadeusza. Ale musimy też znaleźć jakąś łopatę chyba.
Z Jerzym.
Jezus, parkour tutaj chyba trzeba zrobić.
O Jezu!
Jezus kochany!
<laughs> Dobra.
Dobra, czyli ona tu będzie wyskakiwać. Już myślałem, że nie. Ale nie wiem, czy my tą łopatę mamy znaleźć poza domem, czy w domu.
Gotowe.
Dobra, widzowie. Chodzimy dalej.
U.
Czekajcie. Tam jest piwnica, czyli oni są tam, bo...
Tam jest guzior jakiś.
Gdzie jest guzior?
To nie jest guzior? To, to, to na górze.
Ehe, a nie, to jest płotek.
Nie, to jest płotek. Ale musimy znaleźć łopatę.
Łopata.
Oni będą chyba na górze, bo się podobno zawaliła. Tak to by się też zawaliło.
Nie, oni są w piwnicy.
Ale nie, że w piwnicy i tam się coś zasypało.
Aha.
No dobra.
Idziemy na dół.
A, bo nie ma góry.
A tak Cheetah się tu tepnie.
No musi się tepnąć to.
To nawet nie było nie.
Bu! Ba!
<laughs> Skrzynka.
A! Gdzie skrinka?
Tam.
Tam, czyli...
Oni są za tępi, żeby ją otworzyć. Ten Tadeusz z Jurkiem.
Ich tu nie ma.
A, mamy łopatę.
Żeby ich odkopać.
Co tu jest? A, to jest wejście po prostu.
O, jest góra. A, to jest wejście.
Nie, to jest stare.
Ale jest jeszcze dół.
No tu będzie, co nie?
Nie wiem, na razie musimy...
Że tu jest Tadeusz?
Tak, tu są.
Ale nie są zakopane. A.
No to było zakopane.
A gdzie ten telefon?
Dobra, skoro jesteśmy już razem, pora obmyślić plan.
Plan jest prosty. Wchodzimy przez portal do świata Cheaty, bierzemy ze sobą Edwarda i wracamy. Jeśli tak to ma wyglądać, to jestem gotów.
Na pewno.
<laughs> Pewnie tak.
Nie będzie tak wyglądać.
Muszę wam coś powiedzieć. Jerzy?
<laughs>
Mam łopatę! Będziecie musieli tam wejść beze mnie.
Beze mnie.
A, dobra. Okej. Jak to? Po tym jak nie zgodziłem się na pójście do jej świata, zabrała mnie tam siłą. Lecz gdy zobaczyła, z jaką niechęcią e, tam żyłem, postanowiła mnie stamtąd wyrzucić i odebrać kontrolę nad ciałem. Po czym zabrała moją ofiarę, którą był Edward.
Nowo.
Ale man.
Nową ofiarę. Nie, zru- nie zrozumiecie. Nie zrozumcie mnie źle.
Ej, dawaj go łopatą walnij.
Ja go po prostu nie chcę tam wracać. <laughs> Dobra. W takim razie trzymaj się, trzymaj za kciuki. Stoisz na czatach. Jak tu wejdzie, walisz ją na łeb.
Daj mu łopatę.
Yy, pora na, na nas, Jakubie. Jeśli jesteś gotów, to przejdź przez portal. Ja pójdę od razu za tobą. Ta, pójdziesz, pewnie tak.
<laughs> Nie pójdzie.
Oni są zdrajcami na stówę.
No widzisz?
A jest.
A jest. Jest Tadeo. No a Tadeo, bo tu jest jakoś ciemno.
Zero.
<gasps> Edward!
Edward!
Siema, Edward. Co jest grane?
On żyje.
Co wy tu robicie? Przyszliśmy cię stąd zabrać. Jak nic, Tadeusz tu zginie. Co jest grane? Co wy robicie tu? Aha, dobra. Przyszliśmy cię stąd zabrać. Aż mi was szkoda. Zamknij się i siedź cicho. Wasz plan by się udał, gdyby nie jedna rzecz. Niby co? I co? Tylko dwie osoby z waszej trójki mogą opuścić te, ten świat. Mówię, Tadeu- Tadeusz nie wróci.
Tadeusz.
Kłamiesz. W takim razie przekonajcie się sami, mówię prawdę. Gdy dwie osoby przejdą przez portal, zostanie on automatycznie zamknięty.
Teraz Tadeusz ucieknie.
To co teraz? Edwardzie, muszę ci coś powiedzieć.
O, legenda.
I teraz pitoli.
Jestem twoim ojcem. Gdy wczorajszej nocy szukałem informacji na twój temat, udało mi się znaleźć dane twojej matki. I po połączeniu faktów udało mi się
Nie!
Wiedziałam!
ustalić, że jestem twoim ojcem. No i teraz Ed- Tadeusz, znaczy Tadeusz, jego ojciec.
Wiedziałam! I teraz Jakub pewnie zostanie, bo on nie pójdzie. A, bo on się poświęci, żeby on przeżył.
Co? Ale jak to? Kilkanaście lat temu miałem z twoją matką romans. O kurde. Jeśli to prawda, to czemu zostałeś, zostawiłeś nas samych?
Twoja matka nie powiedziała mi o ciąży, nawet nie wiedziałem, że mam syna. Pewnie tak, wyszedłeś po mleko. Dlatego to ja powinienem cię tutaj zastąpić, przynajmniej tyle mogę dla ciebie zrobić. Ja powinien tutaj zostać.
Wiedziałam, że Jakub będzie chciał, ale zostanie i tak.
To ja powiedziałem tobie, abyś udał się do szkoły. Przez co trafiłeś tutaj. Teraz po tym wszystkim nie chcę stracić żadnego z was.
Jak Tadeusza nawet nie znał.
Ktoś musi tu zostać.
Ale jest Edwardem.
Idźcie już. I co? Bywaj, Jakubie. Aha, czyli Jakub zostaje, okej. Żegnaj, przyjacielu. No i koniec.
Ej, co i teraz będą szukać?
Edward.
Ja będę Edwardem.
Jezus. Nie kumam tej gry.
Tu, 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 Edward jesteś, no. Ojciec.
Siema, ojciec. Brakowało mi takich widoków. Nie dziwię się. Jedyne, kogo teraz mi brakuje, to Jakuba. No, Jakub F. Myślę, że Jakub wolałby, abyś zaczął żyć tak jak dawniej. Może i masz rację. No, dawaj łeb, a nie mogę cię zabrać chyba.
I teraz by było śmieszne, jakby on go kłamał, żeby on, on się...
Ciebie, gdy zapomnisz o tym wszystkim.
Nie ma go.
Kogo?
Nie, nie.
Jest Tadeo. To może idźmy na jakiś spacer po lesie.
Nie będzie.
Czemu nie? Okej. No to w drogę. Co, ja mam iść na spacer? A. Okej.
To będzie koniec. Tak.
Postać ze snu dwa by Lewy Gaming.
Będzie trzecia część, jestem pewna. Ej, leć do Edwarda.
Więc widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Myślę, że seria będzie fajna, znaczy seria. Te odcinki z, dwa z, z tej mapki będą fajne. Drugi ewidentnie straszniejszy niż poprzedni. Eee, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, do następnego. Now.